I konie ruszyły. Bardzo dobrze przyjęła start Meadows Kisses. I ona jest pierwsza. Tuż koło niej Madrona i nieźle galopujący Argento Vivo. Zakręt. Meadows Kisses, Argento Vivo, Madrona. Dalej Johnson, no i w odstępie galopujący Baby Love. Teraz koło Meadows Kisses bardzo blisko już Argento Vivo, te dwa konie razem. Madrona trzecia, czwarty Johnson w odstępie ciężko galopujący Baby Love. 600 metrów do celownika, konie wychodzą na prostą finiszową. Przy kanacie Argento Vivo. Tam są Madrona. No, złapał trochę szybkości teraz Johnson, atakuje polem. Madrona pierwsza. Atakuje ją Meadows Kisses, odpadł Argento Vivo. Madrona. O, teraz pięknie Johnson poprawia, ale Madrona jest pierwsza. Madrona, Meadows Kisses, za chwilę celownik. Madrona pierwsza, Meadows Kisses, Johnson, Argento Vivo, Baby Love na miejscu piątym.